Cześć, siemanko, dzisiaj taka akcja. Postaramy się ogarnąć tutaj dzisiaj jedną rzecz. Jest problem z jednym z palników, kuchenka Amica. Widać, jak wygląda, to one tam mają jakieś swoje modele, które tam może wpiszę gdzieś. Ale co? Na każdym palniku jest normalnie. Oczywiście włączamy sobie tam na jedynkę, czy nawet mniej. Zaczyna sobie grzać. Ten tak samo. Piekarnik wiadomo działa, tu też. Na tym też. Na tym, na tym jednym jest taki problem, że tutaj po przekręceniu no nic się w zasadzie nie, nie dzieje, nic nie grzeje ta płyta, nic, żadnej reakcji. Pomysł jest taki, że tu po prostu jest potencjometr i albo się gdzieś uszkodził, albo wymaga regeneracji, o ile jest możliwa. Także co? Yy, będzie trzeba po prostu zdjąć tutaj cały ten, wszystkie gałki powyciągać i zobaczymy, jak wygląda taki potencjometr, czy jesteśmy w stanie tam prysnąć jakimś na przykład sprayem do regeneracji potencjometrów czy czymś, czy będzie po prostu trzeba wymienić cały, czy będzie po prostu trzeba wymienić cały potencjometr, no ale to się okaże. Dobra, także co, także co, idę najpierw wyłączyć prąd, żeby tutaj nic nie, żeby tutaj mi nic nie pieprzło. Pamiętajcie, zawsze warto wyłączyć. Co panowie? Prąd wyłączony, także możemy sobie bezpiecznie tutaj pogrzebać. I co? Najpierw sobie zaczniemy od wyciągania gałek. One tylko tak o sobie siedzą na wcisk. Także po kolei polecimy. One są wszystkie na zero, także sobie je tak było wyciągniemy. Tutaj też jest. Pewnie nie trzeba ich wyciągać, ale ja je wyciągnę dla, dla świętego spokoju. Także co? Mamy wyciągnięte. Teraz musimy tą blaszkę podważyć. Ona tu jest na takim, na takich zaczepach. Od jednej strony trzeba śrubokrętem płaskim. Panowie, trzeba rwać. Trzeba rwać. O! Tu jest na jakichś zatrzaskach.
Hops. Gdzieś tu jeszcze musi być od spodu. Po prostu wiedzieć, jakie, gdzie są zatrzaski tutaj, z tego co widziałem, to tutaj też jest jakiś zatrzask. Przynajmniej powinien być. Nie chcę tutaj uszkodzić struktury. O, proszę bardzo, jest, jest. I tutaj jeszcze są dwa zatrzaski z tych stron. Próbować szczęścia. Tak, tu jest. Hops. I tutaj jest. Mamy to. Panowie, mamy to. Jest już luźne. Także możemy zdjąć. No a tutaj mamy to w ten sposób rozwiązane, dobra. Czyli tak, tu mamy... Kurde, ile tu kabli jest. Tak to wygląda. Najpierw tu trzeba było zdjęcie zrobić tych kabli. Nie kopniecie? Nie kopnie. No, trzeba by było najpierw zrobić zdjęcie i zobaczyć tak naprawdę, bo tu jest ten cały potencjometr. Tutaj idzie do LEDów, także tutaj to jest mało istotne, ale to jest tutaj cały potencjometr. Nie wiem, czy go można jakoś wydobyć, czy coś. Tu jakaś sprężyna jeszcze idzie. Ale tu jeszcze z tej strony idą dwie śrubki. Także ona się chyba na tym trzyma. Tu by trzeba było krzyżakiem wjechać. I myślę, że to odkręcić. Tak. Tak zrobimy. Tu nic nie powypalane jest. Nie widać, żeby było, bo tutaj też się lubi to wypalać. Podobno. Tak to wygląda, panowie. Najpierw tutaj odkręcimy dwa krzyżaki i wtedy chyba może zejdzie. Zobaczę, odkręcę i zobaczymy. Po odkręceniu tych dwóch krzyżaków możemy mieć wolny teraz, mamy wolny teraz potencjometr. Tutaj sobie te białe kabelki zaznaczyłem kolorami, czarny, zielony i bez. Pewnie to nie ma jakiegoś znaczenia. Tu jeszcze muszę chyba, którego jeszcze muszę zaznaczyć? Tego muszę zaznaczyć, bo ten tutaj też idzie taki sam. Także jego też sobie zaznaczymy.
Dobra. Podejrzewam, że to nie ma różnicy za bardzo, skoro one mają te same kolory, to myślę, że nie ma to za bardzo różnicy, yy, którego podłączymy, ale lepiej zaznaczyć dla świętego spokoju. No i co? Myślę, że tutaj zobaczymy, czy są jakieś takie części dostępne. Jeśli nie, tutaj możemy trzynaście amperów dwieście trzydzieści voltów. Tutaj podejrzewam dlatego, że jest potencjometr, bo on po prostu nie działa w niższych, ale jak go się przekręci na przykład na dwójkę, tam po prostu w inny zakres, yy, powyżej jedynki gdzieś tam, to on zaczyna łapać, także myślę dlatego, że tu jest potencjometr. Nie wymieniam tak na pałę, że tutaj nie działa to potencjometr pewnie, ale zawsze warto od tego zacząć. Yy, I co? Odłączam sobie teraz te konektorki. Yy, no i co? Yy, zobaczymy, spróbujemy rozebrać ten potencjometr, o ile się go da rozebrać, a jak nie, no to wpiszę sobie po prostu numer części i zamówię tak. Przy okazji pokazuję, jak były te zaczepy. Tu jest jeden, tutaj drugi, pod spodem tutaj, gdzie mam rękę, trzeci, tutaj macham, tutaj jest czwarty, też tutaj macham, no i piąty. To są takie metalowe, po prostu je się wyrywa, także nie ma tutaj strachu, chociaż strach zawsze jest, że coś się połamie, ale zawsze warto sobie takie rzeczy zobaczyć. No i co? Tutaj po prostu tu jest cały ten regulator, ale tego nie ruszamy, bo to działa. Także tutaj nie ma sensu. Także tutaj tylko odłączam na razie ten potencjometr. No i co panowie, mamy ten potencjometr. Tutaj już sobie go wcześniej otworzyłem. Myślałem, że się nie będzie opłacać nawet tego robić, bo nowy kosztuje około czterech dych razem z przesyłką. No ale możemy w sumie spróbować coś tutaj wykombinować. Jak już się za to wziąłem. Podważamy sobie blaszkę, tu to samo. Cały ten regulator opiera się tutaj na blaszkach. Nie działa nam w tym położeniu takim na najniższym, także zobaczmy sobie, jak to działa. Teraz załóżmy jest, które blaszki się stykają w najniższym położeniu. Wydaje mi się, że problem tu może być na luzach, bo chyba bo jak włączamy, to pierwsze co się zaczyna robić, to tutaj ta blaszka styka i to mi się wydaje, że to jest od podświetlenia gałki, bo wtedy tam się nic nie dzieje. A tutaj widzicie, ona tak lata. Tak nie powinno być według mnie. Jak na przykład jest w tym normalnie pozy-, normalnej pozycji, to tu się nic nie dzieje. Dopóki, o, widzicie? Dopóki gdzieś tam nie wjadę na jakiś To coś nie powinno tak być. Myślę, że tutaj z tym nic nie zrobimy, tylko nowa część po prostu, bo gdzieś się coś musiało wyrobić. Chyba, nie wiem, czy nie na tej tulei. Tak mi się wydaje. Nie wiem, bo się nie znam za bardzo na takich rzeczach, co tutaj się może zepsuć. Ale tak mi się wydaje. Tylko to tutaj. No zobaczymy, może jak to złożymy, to się, to się naprawi. Może coś tutaj, jakieś naprężenia się zrobiły, bo czasem tak jest. Zobaczmy, czy jest słyszalny klik. Chwila, bo nie kręcę w ogóle. Załóżmy. No teraz działa. Ale czy to będzie działać na piecu? Tego nie wiem. I co panowie, czy moja teoria się potwierdzi? Nie. Coś jest, musi być innego zdupione. Dopiero tutaj zaczyna chodzić. Także chyba już nie będę tu nawet grzebał. Tylko po prostu trzeba zamówić nowy potencjometr. Nie będziemy się tutaj bawić żadną regenerację, bo nie ma sensu. Za tą cenę, co tam chcą, za to to daj pan spokój. Także co, składam jak jest. Przyjdzie nowy potencjometr, to, to go wymienię. Później może wam tylko nagram jak... Panowie, jeszcze tak z ciekawości spojrzałem, że tu w sumie jest regulacja. Na tym imbusie, tu jest taki imbus. I nie wiem, nie chcę tego ruszać, szczerze mówiąc, bo to jest pewnie przez fabrykę jakoś ustawiane. Ale ta regulacja wpływa chyba tutaj na siłę tych sprężynek. Możemy tam podkręcić w sumie o jakieś pół obrotu i zobaczyć, co się stanie. Tam w zasadzie tam kawałeczek chcę to podkręcić, tam może z pół obrotu może być, że jakaś tutaj blaszka po prostu nie dotyka i nie ma siły, ale zobaczymy. I co? Dosłownie kawałeczek tam może tyle. Jakby coś to miało dać, to by dało, nie? Jak teraz to nic nie da, to znaczy, że trzeba zamówić nowy. Nie, nic nie dało.
Ale dużo nie brakowało też.
Nie, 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 nie. To by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nie dałoby nic. Nie, to jest mała różnica, to by nic nie dało.
Dopiero tu zaczyna. Trzeba zamówić nowy potencjometr i będzie chodzić. Tutaj coś się z nim stało, bo Te wszystkie działają, on nie był wcale najczęściej używany, ten z przodu, z tej z prawej znaczy się. Myślę, że tam jakiś, ale nie ma sensu, skoro cztery dychy kosztuje nowy. To się wymieni na nowy, oryginalny i będzie chodził. Warto, jak odłączycie już piec, po prostu odpalić jedną gałkę, bo zawsze trochę energii zostanie, on się wtedy wyładuje i wtedy bezpiecznie można tutaj sobie przy tym robić. No i co, przyszedł mi nowy regulator albo dawkownik energii, tak to się nazywa na aukcji, ten po prawej. No i co, wygląda tak samo, część fabrycznie nowa od Amiki, także no fajnie, że chociaż części są dostępne. Nie wiem, czemu to się tak szybko zepsuło. Kuchenka ma jakieś sześć lat, także w sumie niewiele. No i ta płyta nie była, tak jak Wam mówiłem, nie była używana za często, tylko ta zaraz obok. Także musiało coś być z nim nie tak, dlatego też chcę wymienić na nowy. I co? Wkładam go na miejsce, po prostu teraz kabelki sobie tak jak były, yy, wszystkie podłączam. No i zobaczymy, czy coś to dało, czy to było to. Raczej tak. Z tej strony tak to wygląda, one muszą mieć po numerach części, najlepiej zamówić, żeby te wszystkie piny się tutaj, yy, znaczy te, te konektorki zgadzały i wszystko będzie dobrze. No i co panowie, stycznik, yy, ten regulator wymieniony, zobaczmy teraz. O, widzicie? Lekko przekręcony, czyli w zasadzie tak jak fabryka przykazała. Wcześniej było też tak, że na przykład na trójce się wyłączał, teraz mamy trójeczkę. Od, odcinał po prostu, trójka wskakiwała i odcinał zasilanie. No, teraz mamy trójeczkę, nic się nie dzieje, także wszystko gra. Także co, wszystko gra i co, tylko poskładać to i tyle. Także dzięki za obejrzenie jeszcze raz tego filmiku. Jak widzicie, wymienione, działa, będzie dobrze.